Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. No i co, będziemy dzisiaj grali sobie w Minecraft Bed Wars z Enzo, więc w sumie to ja nie przedłużam, zaczynajmy. Jeszcze wpadajcie do niego na kanał, no i co, zapraszam do oglądania. Gramy dwa na dwa. Jestem z tobą przeciwko dwóm innym osobom. Chociaż to może być trochę trudne.
Mm, Boże. Mogłeś dać dwa na dwa na dwa na dwa.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma czegoś takiego. Jest cztery na cztery na cztery na cztery, ale... O, jakaś śmieszna mapa. Jakiś śmieszny sklepik. Dobra, jaka jest twoja taktyka, mistrzu?
Moja taktyka jest taka, że gram sobie z takim ładnym y, resource packiem, że u mnie villagerowie tak fajnie się ruszają, tak krzywo, mrugają oczami, podnoszą brwi. To się nazywa, jakby ktoś, jakby ktoś chciał, to to się nazywa Fresh Animation.
To nie jest taktyka, ale nie jestem...
Ten mod jest normalnie na tym.
Nie jestem...
Normalnie na y, Forge, CurseForge.
Te, ten, ten minionek... Nie, to nie minionek, Jezu Chryste, to Teletubiś. To, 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 to moja mina właśnie po tym, co zrobiłem. Dobra, to, to było trochę, trochę słabe.
Słabe jest to, że na tym.
Nie, nie umiem, nie, nie. Ja, ja nie umiem teraz tego zrobić.
Słabe jest to, że na koks.
Cześć, co tam? Widzowie?
Na koks.
Jak to życie?
Na koks. No możesz mi nie przerywać do jasnej ciasnej? Na Kokscrafcie, y, żeby grać w tego, w Bedwarsy, musisz wbić na ra- jakiś poziom.
Co tu robią czerwoni?
No, budował się przez chwilę, ale chyba spadł, bo był komunikat, że umarł.
A, to ma sens. No dobra, to teraz ja idę po czerwonego jak coś, idę go zabić.
To nie ma sensu. No czemu wywaliłem? Nie mogę ognistej...
Gościu obrywa mocno.
Nie mogę ognistej kuli.
Pa, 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 co gościu robi? Pa, co gościu robi?
Z tobą. Daj go. Mam go tutaj.
Cześć, co tam? Dobra, ej, on, on, on jest inny, ale... Czemu ty spadłeś?
Co spadł?
To cię zepchnęło.
No, on.
Jezu Chryste. Dobra, e, przynajmniej mam zbroję. Okej, to, to jest plus tego wszystkiego. E! Ma, chcesz? A, ty masz miecz. No dobra, to, to ja sobie kupię miecz też.
Mam nawet żelazny miecz.
Czerwoni do nas idą.
To źle.
Ej, zieloni do nas i...
Jak zieloni, przecież gramy dwa na dwa. <laughs> Umarł.
What does that make me? God of fools. A god of... A god of pain. Of suffering. Of destruction.
Ale żem z... O nie! Y... Broń nas! Dobra, jeden spadł.
Jeszcze jeden!
Jeszcze drugi. Dobra, leżą dwa.
Jezu Chryste, co ja zrobiłem właśnie?
Trzeba...
A nawet nie dostałem po nim żelazo. Czy tam złota? Chyba nic nie miał.
Ym...
Jezu Chryste, to było najgorsze, co zrobiłem w życiu.
No. Zgadzam się.
O. W sumie to nie wiem, po co to wziąłem. Ej, chcesz zbroję?
No.
Kup sobie.
Aha.
W sensie, daję ci żelazo, masz, kup sobie.
Gdzie mi daje żelazo?
Mm. Po lewej stronie łóżka.
Ono jest.
Dobra, ej, bo jeden... Dobra, <laughs> zabiłem dwóch gości. Samemu. Jestem super. Tak chciałem tylko wam powiedzieć, widzowie. <laughs> Okej, nieważne. I dzisiaj chyba niezbyt umiem grać, tak jak coś. Więc nie wiem. Ale oni też nie są jak, jacyś dobrzy.
Założyło mi? Dobra, założyło mi normalnie.
Na szczęście, bo byśmy już dawno skończyli ten odcinek.
Dobra, chcesz się... Ym, kolega jeden do nas idzie. No!
Co ty robisz?
Zapomniałem, że tutaj można odbijać.
No weź buduj coś, ja nie mam czym budować. Buduj do góry, do góry, do góry buduj, no.
A, no to... Masz, wyrzuciłem ci, za tobą są bloki.
No weź, on jest już nad tobą. Dobra, o, myślę, że...
Dobra, leży.
Aha, i ty se zgarnąłeś kilka za to, serio?
<laughs> E, gdzie jest jabłuszko?
Dobra, ja im idę na bazę i tyle. I łatwo.
Zaczekaj chwilę.
Nie, nie czekam na nic.
Idę ich zabić, to jest mój cel.
Nie. Mm. Myślę, że przydałoby się trochę wełny.
Wow, on ma złoty miecz! Dobra, ale, ale jestem mądry. Gościu kupił złoty miecz, yy, diamentowy miecz i go od razu zabiłem. Po tym jak go kupił, więc stracił w sumie gościu tylko hajs. Ale jestem inteligentny. W sensie nie wiedziałem, że ma ten złoty miecz, ale...
Chcesz firebola jednego?
Co?
Chcesz jednego firebola?
No, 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 daj, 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 daj.
To czekaj, muszę go kupić najpierw.
Um, w sumie to przydałoby się kupić kill off. Tak szczerze.
Dwa emeraldy mamy.
Tak? Ale mi chodzi o kill off.
Super.
Dobra, nie, ja idę kupić kill off, bo oni mają to łóżko budowane.
Świetnie, że już.
Więc nawet jakby ich w bazie nie było, to i tak mogą sobie wbić praktycznie do nas.
Ale zrobiłem taktykę. A nie, dobra, to już.
O, ty, nic nie oberwałem.
Pas, zrobiłem prawie schody.
Dobra, mam złoty kill off jak coś.
Że tutaj już nie da się budować. To fajnie.
E, tylko że czerwony do nas idzie. Weź broń bazy, ja idę im zniszczyć, bo obaj do nas idą, więc będzie łatwiej.
Okej.
Broń bazę.
Jezu, ile on ma fireballi! To jeden spadł.
O nie. Najgorzej.
Tylko jeden spadł. Jeden już raczej... Dobra.
Nie mają łóżka. Nie, nie wiem co klikam! Nie wiem co klikam! Shit!
Został, został tylko jeden, został tylko jeden.
Nie żyję.
Jeden się zabił.
Nie żyję!
Jeden się zabił.
Ty, wygraliśmy!
No bo jeden się zabił.
Wygra... ale łatwo! Dobra. <laughs> W sensie łatwo, no. Dobra widzowie, no to wygraliśmy, co? Ale fajny fire, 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 firework. Dobra, yy, wygraliśmy.
No to czekaj, już.
Nie, nie jesteś chyba na tym, na tym samym spawnie co ja. Yy, więc wygraliśmy, no i co?
Mhm. A,
Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Coś masz jeszcze do dodania? Jakieś ten? Coś?
y,
Żeby widzowie zostawili łapkę czy coś?
tak, zostawiajcie łapkę.
No, no i co? Zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję, wpadajcie też do Enzo na kanał i mam nadzieję, że wam się podobało. Siemaneczko, cześć i pa!